Cyk. Siema, tu Seba Motomity, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj temat arcyważny, naprawdę arcyważny, bo chodzi o bezpieczeństwo. Początek sezonu, marzec za pasem. Temperatury pozwalają na codzienną jazdę jednośladem, w związku z czym omówimy dzisiaj topowe, najczęstsze przyczyny wypadków motocyklowych oraz jak można im zapobiegać. Bo jak wiadomo, lepiej zapobiegać niż leczyć. Życia, zdrowia nikt ani nic nam nie zwróci. Fajnie jest się bawić swoim sprzętem, fajnie jest zapierdzielać, fajnie jest poczuć ten zew wolności, natomiast nie fajnie jest potem chodzić na rehabilitację albo jeździć na wózku. Dlatego zapraszam Was na dzisiejszy bardzo ważny odcinek i jedziemy z tematem. Zaczynamy od takich przyczyn motocyklowych. Bardzo dużo wypadków motocyklowych, ślizgów albo różnych innych przygód dzieje się niestety na nasze własne życzenie. Sami to powodujemy, sami powodujemy to stylem naszej jazdy, jazdą albo jakimiś innymi czynnikami. Dlatego rozbijemy to dzisiaj na czynniki pierwsze i opowiemy sobie. Numer 1. Śliska nawierzchnia. Śliska nawierzchnia, proszę Państwa, słuchajcie moi mili. Początek sezonu mamy. Marzec. Patrzcie, co tu jest na środku. Co tu jest na środku między wyjeżdżonymi śladami samochodowymi? No gówno jest. Gówno, niestety to jest straszny syf. To jest mega syf i to jest śliskie. To jest śliskie, to powoduje to, że jak zaczniemy hamować gdzieś ostrzej albo awaryjnie, albo będziemy złożeni w zakręcie, to możemy złapać uślizg. Musimy na to zwracać uwagę. Jeździmy, staramy się zawsze jeździć w śladzie samochodu. Kolejna przyczyna. Pierwszy deszcz, tak to nazwałem. Początek dużego deszczu po bardzo suchym, długim okresie. Bardzo często ma to miejsce w wakacje, kiedy mamy 2-3 dni, ostra lampa, kurz, pył zbiera się na asfalcie, zaczyna padać deszcz. W tym momencie robi nam się totalna ślizgawka. Przez pierwszych kilkanaście minut, zanim to nie zostanie dobrze wymyte, no robi się totalna ślizgawka, robi się taki cieniutki film, bardzo śliski, połączenie tego całego błota, pyłu, kurzu i tak naprawdę on nam zalepia tą drogę, powoduje to, że jeździmy w zasadzie po lodzie prawie, że. Także w tym przypadku, jeśli nas dopadnie taka sytuacja,
Taka sytuacja, nie? Woda najczęściej, ziemia, halucynacja, hemoglobina.
no to albo musimy zwolnić do takiego stopnia, wyczuć tą sytuację i zwolnić do takiego stopnia, żeby było bezpiecznie po prostu, albo możemy się zatrzymać na kawkę, poczekać 15-20 minut, aż to nam zmyje. Nawet gdyby ta burza miała trwać 5 godzin i chcielibyśmy jechać w tym deszczu, no to No to lepiej przeczekać ten pierwszy moment. Trzecia rzecz jaka jest, no to białe. Pamiętajmy zawsze o tym, że białe równa się śliskie, pasy przejścia dla pieszych, tak? To są elementy z gruntu bardziej śliskie, z gorszą przyczepnością asfaltu, ponieważ na ten asfalt chropowaty, który powoduje nam tą przyczepność, niestety nałożona jest farba, która nie jest przyczepna z jakichś przyczyn. Białe jest bardziej śliskie, jak jest suche, ale białe jest też mega śliskie, albo nawet przede wszystkim mega śliskie, jak jest mokre. Jak popada sobie deszcz, nawet mały, wystarczy, że troszeczkę nam pokryje tutaj wodą te pasy, te pory w asfalcie i w tym momencie białe, czyli przejścia dla pieszych, na przykład tak jak tu, są mega śliskie. Hamowanie na takich przejściach dla pieszych może się skończyć glebą. Przyspieszanie może się skończyć uślizgiem tylnego koła. Jaki jest sposób na to? No prosta sprawa, unikamy białego. Staramy się unikać białego. Oczywiście to nie jest tak, że jak wjedziemy na białe, to już podłoga to lawa, już nie żyjemy, przegraliśmy grę. Ale starajmy się tego unikać, szczególnie przy jakichś bardziej ofensywnych manewrach. Staramy się unikać białego, szczególnie pasów, takich jak tutaj. Jak już to sobie jedziemy między tymi pasami. Kolejną rzeczą, jaka jest po naszej stronie, po stronie motocyklistów, to niestety są błędy wynikające z zapierdzielania. Z zapierdzielania. Zapieprzamy po skrzyżowaniach, kierowcy nas nie widzą. Ja wiem, że nawet mamy pierwszeństwo, ale co nam z tego, jak na grobie nam napiszą, no zginął co prawda, wypadek był ze strony kierowcy spowodowany, ale miał pierwszeństwo. To pierwszeństwo tak naprawdę nam nic nie daje, więc naprawdę musimy brać pod uwagę to, że inni kierowcy mogą nas nie widzieć. Kolejnym naszym grzeszkiem, który no jednak powoduje sporą ilość kolizji, wypadków, może nie jakichś takich mega drastycznych, chociaż czasami też się zdarzają, to jest przesadne zapieprzanie w korku. Korek, zjawisko takie kurcze dynamiczne, choć bardzo wolne z jednej strony, z drugiej strony wywołujące duże emocje i wśród kierowców, i wśród motocyklistów. Każdy się gdzieś śpieszy, a to do pracy już jest spóźniony, a to do domu chce szybko wrócić, zjeść tego kotleta schabowego z żoną. Więc każdy chce szybko i wtedy, no niestety, wyłącza nam się troszeczkę myślenie i z jednej, i z drugiej strony. Kierowcy naprawdę szybko chcą dostać się do domu, zmieniają dynamicznie pasy, gdzie tylko to jest możliwe, wpychają się jak mogą. Motocykliści też gdzieś tam między to próbują swoje cenne sekundy życiowe <laughs> uzyskać w domu, żeby być szybciej te 2 minuty. Też się wpychają, też się wciskają. No i ja jeżdżąc dużo w korku widzę bardzo dużo motocyklistów, którzy po prostu robią sobie z tego, powiedziałbym, taki slalom gigant, nie? Nie jadą jak normalny narciarz, tylko po prostu zasuwają, nie wiem, 8 dych pomiędzy stojącymi samochodami.
No, jest to bardzo nieroztropne. Jeśli coś się zdarzy w takim wypadku, to taki motocyklista niestety może mieć pretensje tylko sam do siebie. Po prostu totalnie <clears throat> nieodpowiedzialna prędkość na te warunki. Ja wiem, miałem w życiu taką sytuację, jechałem sobie w korku, w pewnym momencie pani, widzę, że się szamocze tam jako pasażer. Zacząłem już wcześniej hamować, bo już widziałem, coś czułem pismo nosem, że mi wyskoczy. No i rzeczywiście mi wyskoczyła pod same koła, ale ja już wyhamowałem. No i zrobiłem to tylko dzięki temu, że jechałem może 30 na godzinę w tym korku, a nie 70. Jakbym jechał 7 dych, no to być może byśmy nie rozmawiali tutaj <clears throat> w tej chwili, albo nie w takiej formie. I ta pani też być może już by nie rozmawiała z nikim. Bo jakbym jechał 7 dych i się w nią wpakował i ją przygwoździł do tych otwartych drzwi, no to byłaby bida. Kolejnym grzeszkiem motocyklistów są błędy techniczne. Po prostu błędy techniczne. High side, low side, czyli złapanie uślizgu na kołach. Jak to dokładnie funkcjonuje, będę pewnie nagrywał jakiś odcinek, więc wam puszczę to. Natomiast zasuwanie zbyt szybkie, nie zła ocena możliwości swoich motocykla bądź nawierzchni, bo być może tym motocyklem z naszymi umiejętnościami już wiele zakrętów w ten sposób pokonaliśmy, ale tutaj czegoś nie przewidzieliśmy. Piaseczku rozsypanego, plamy płynu chłodniczego po jakimś tam rzęchu albo hamulcowego. No mnóstwo jest rzeczy, które mogą, dziura, dołek, nierówność w asfalcie, źle wyprofilowany zakręt, asfalt. Czasami takie fakapy się zdarzają też przez drogowców. I tak naprawdę łapiemy uślizg koła i wtedy suniemy sobie radośnie pleckami i dupką po asfalcie. No i tak to się kończy. W jaki sposób uniknąć takich błędów? Porada jest jedna. Na limicie powinniśmy jeździć tylko i wyłącznie na torze, tam gdzie są zagwarantowane bezpieczne warunki, a nie gdzieś po drogach publicznych. No i niestety tak to wygląda. Powiecie mi, no dobra, nie mam pieniędzy na jazdę po torze. No w tej chwili tak naprawdę tor, no to nie są wielkie pieniądze. No, jeśli stać się na motocykl, jeśli stać się na paliwo, no to pojechać sobie na sesję jeżdżenia na torze, a tory mają zazwyczaj otwarte takie sesje dla motocyklistów, to nie jest problem. Pojeździsz sobie, wyszalejesz się, wyszumisz się tam, poznasz swój limit, poznasz limit motocykla, poznasz swoje własne ograniczenia, a potem na drodze tak naprawdę nie masz już jakichś takich wielkich zakus, żeby zasuwać w ślepych zakrętach na pałę, tylko po to, żeby sobie podnosić adrenalinę.
Kolejną rzeczą, która jest bardzo częstym powodem wypadków na motocyklach, jest tak zwany panic brake, czyli takie paniczne hamowanie. Coś nam wyskakuje, zaczynamy hamować, nie mamy ABS-u, nie jesteśmy przygotowani. No i nagle okazuje się, że koło nam się blokuje, bo walimy na maksa w hebel. No i mamy paciaka. W najmniejszym wypadku to jest paciak, w najgorszym wypadku to jest uślizg koła przedniego bądź tylnego w zakręcie, co powoduje, że motocykl nam odjeżdża spod dupy. No i wtedy już radośnie suniemy w dwóch opcjach. <laughs> Zakręt w lewo, suniemy w rów, zakręt w prawo, suniemy pod nadjeżdżający pojazd z naprzeciwka. Obie wersje są bardzo zachęcające, obie wersje są bardzo przyjemne, no i oczywiście bardzo serdecznie nie polecam doznawać takich doznań. Jak sobie z tym radzić? Przede wszystkim znowu odwołuję się tutaj do jazdy na limicie. Starajmy się nie jeździć na limicie, tylko zostawiać sobie zawsze margines błędu, szczególnie na drogach publicznych, gdzie nie widzimy, co się dzieje za zakrętem. Druga rzecz, jaka jest, no to są szkolenia. Musimy wiedzieć, jak nasz motocykl reaguje, kiedy zaczniemy hamować w zakręcie, kiedy zaczniemy hamować na prostej drodze, na jak mocny nacisk na dźwignię jesteśmy w stanie sobie pozwolić, żeby nam w miarę nie zablokowało koła. I te rzeczy, niestety, w momencie, kiedy już to się wydarzy, to już jesteśmy w czarnej dupie, bo tego już <laughs> nie poznamy. Natomiast te rzeczy musimy sobie sami szkolić i ćwiczyć. Kawałek prostej, nic za nami nie jedzie, rozpędzam się 60 na godzinkę i co robię? Ba, przedni hebel. ABS-ik pracuje, zatrzymałem się do zera. Nic za mną nie jechało, nie spowodowałem żadnego jakiegoś tam zagrożenia w ruchu, ale już wiem, jaką drogę przebyłem. Na przykład w tej chwili jestem dość zaskoczony, bo niby jest ciepło, asfalt może nie jest specjalnie przyczepny, ale droga, którą przebyłem, to powiem wam, że kurczę, trochę zaskakująco długa, nie? Ale sobie mogę zahamować tak 2-3 razy, zobaczyć, jak motocykl mi reaguje i nawet bez jeżdżenia po torach, bez wydawania tych strasznie dużych pieniędzy, w cudzysłowie, na tory, na szkolenia, ja sam jestem w stanie sobie wypracować takie coś, czuć te poczucie motocykla. Kiedy motocykl zaczyna mi zrywać przyczepność, jak on się zachowuje po zerwaniu przyczepności i w sumie jak ja powinienem zareagować. Kolejną rzeczą, jaka jest, jest to bardzo często sprawa w miarę świeżych kierowców albo kierowców, którzy długo jeżdżą, wbrew pozorom, ale nie mieli okazji poznać dobrze swojego motocykla, przyczepności i tak naprawdę reakcji tego motocykla. I boją się. I to jest właśnie też ciekawe. Czasami, bardzo często, bardzo często na filmach widać, że kierowca boi się złożyć motocykl.
Boi się złożyć motocykl, że po prostu straci przyczepność, albo boi się po prostu go złożyć, nie wiem, z jakiego w sumie względu innego. No ja tu widzę tak jakby jedną możliwość, że po prostu boi się, że jak złoży motocykl mocniej, mocniej go wciśnie w zakręt, to po prostu straci przyczepność. <laughs> No i taka tak naprawdę czasami takie zjawisko widać w momencie, kiedy jest ślisko rzeczywiście i kiedy jedziemy na przykład na deszczu, że kierowca ma tak w głowie zakodowane, że na deszczu to jest taka słaba przyczepność tych opon, że ja teraz nie mogę go w ogóle położyć, bo inaczej zrobię uślizg i w ogóle low side pojadę bokiem, dupą i tyle. I w tym właśnie momencie kierowca się tak blokuje, że po prostu albo wyjeżdża na przeciwległy pas, albo ląduje w rowie, albo na czołówkę idzie. No i teraz bardzo łatwo sobie, że tak powiem, w głowie już teraz pomyśleć i poukładać, czy ja wolę wpieprzyć się w rów albo na czołówkę, czy wolę mocniej pochylić motocykl i być może złapać uślizg, ale być może nie. I co wybieram? <laughs> No wiadomo, na sucho, na zdrowy chłopski rozsądek, na zdrowy chłopski rozum, zawsze powinienem wybrać to, że jednak mocniej wsadzę ten motocykl w ten zakręt. Nawet jak on jest ciaśniejszy niż ja sobie wyobrażałem. Nawet jak coś się wydarzy, zobaczę dziurę, plamę oleju, mocniej go wsadzę w ten zakręt. Tak powinno się robić, natomiast czasami człowiek sparaliżowany tą sytuacją, tak, który nie przewidział, taki, którego troszeczkę ta sytuacja przerasta, blokuje się i po prostu widzimy, jak ten motocyklista bezradnie po prostu ma 2-3 sekundy na jakąś reakcję, jakąkolwiek, jest tak sparaliżowany, że po prostu jedzie sobie radośnie w rów. W jaki sposób możemy zapobiec temu? No właśnie, panie i panowie, szkolenia. Szkolenia, szkolenia i jeszcze raz szkolenia. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, ja się kiedyś zastanawiałem bardzo mocno, jaka realnie jest przyczepność opony na mokrym versus na suchym. Jakbyście obstawiali? Obstawcie sobie to teraz w głowie. Czy jak na suchym, dobrym, gładkim asfalcie jadę 100 na godzinę w zakręt, to czy ja na mokrym mogę przejechać go z prędkością 40, 50, 60? Jakbyście obstawili, ile procent opona na mokrym trzyma tak samo jak na suchym? Bo ja grzebałem, grzebałem, aż się kiedyś dogrzebałem do jakichś tam oficjalnych wyników. To jest aż 70%. Wyobraźcie sobie, aż 70%. No i teraz pomyślcie sobie, Jak wy, z jakim zapasem przyczepności jeździcie na co dzień takiej opony? Kładziecie się do samego rantu, popatrzcie na swoje opony, zobaczcie tak naprawdę, dokąd dochodzicie, tak? Czy zamykacie oponę, czy tam na końcach już są takie postrzępione na oponie? Nie. Pewnie jeździcie tak na 60-70% możliwej przyczepności opony. To by oznaczało, że jeżeli jeździcie na 70% możliwości opony, że jeśli popada deszcz, to matematycznie oczywiście możecie jeździć dalej dokładnie tak samo jak jeździliście i tam nie powinno się nic stać. Oczywiście wiadomo, że to jest tylko matematyka, tak? To jest tylko matematyka. Natomiast uświadomcie sobie w głowie, że bardzo często bardziej się boicie tej utraty przyczepności na motocyklu, niż ona w rzeczywistości występuje. Ja po obejrzeniu tego materiału faktycznie sobie pomyślałem, kurde, na 70%, no to w codziennym użytkowaniu, tak jak ja sobie tutaj jadę za tą sympatyczną panią z pieskiem, <laughs> to ja jadę na, nie wiem, 10% może możliwości motocykla i opony. Jadąc sobie szybciej, tak jak teraz, jadę sobie na, nie wiem, no może 50% możliwości opony, może nawet to nie. Czyli ja, gdyby padał deszcz, to mógłbym sobie spokojnie takie manewry robić, matematycznie. Słuchajcie, no ale żeby nie było tak, że <laughs> tutaj wieszam na nas psy, na motocyklistach, obwiniam nas, że jeździmy za szybko, za głupio, za bardzo dajemy się porwać swoim fantazjom, swoim jakimś potrzebom, potrzebie po prostu doznania adrenaliny, no to oczywiście nie wszystko zależy od nas. Szczególnie na początku sezonu bardzo dużo kierowców nie widzi nas i to jest dla mnie punkt numer jeden, jeśli chodzi o winę kierowców, można tak to ująć. Czyli kolejnym punktem jest to, że kierowcy samochodów nas nie widzą. Szczególnie jest to widoczne na początku sezonu, ponieważ po prostu nie są przyzwyczajeni do tego. Abstrahując od tego, że to jest genetycznie uwarunkowane, że naukowcy dowiedli, że wąskie, szybko zbliżające się do nas przedmioty nigdy nie były dla nas zagrożeniem, jako dla gatunku ludzkiego, dlatego ludzie po prostu nie wykształcili w sobie odpowiednich mechanizmów. Dlatego nas nie widzą. Abstrahując od tego, po prostu kierowcy na początku sezonu, marzec, kwiecień szczególnie, oni nie są przyzwyczajeni do tego, że ktoś im się nagle pokazuje, jak diabeł z pudełka wyskakuje gdzieś zza pleców i zaczyna ich, nie wiem, wyprzedzać albo jedzie koło nich. I to jest ogromny błąd kierowców, bo ogromny grzech tak naprawdę kierowców.
Ale niestety, co z tego, że to nie jest nasz błąd i że to nie jest nasz grzech, jak to potem my za to cierpimy. Więc niestety <laughs> na motocyklu jest trochę tak, że musimy uważać za siebie i za innych uczestników ruchu, no bo to nas tutaj jedyną naszą blachą, poduszkami powietrznymi, strefami kontrolowanego zgniotu. <laughs> Zobaczcie, to jest taki materiał, który ma milimetr grubości. To jest nasza strefa zgniotu, to jest nasza poduszka powietrzna. No więc tak naprawdę, sorry, ale to my musimy uważać, mimo że my mamy pierwszeństwo, mimo że to ktoś na nas chce najechać, bo zmienia pas, bo nas nie widzi, no to musimy zachować bardzo szczególną ostrożność, szczególnie na początku sezonu. No i to się wiąże z tym, żeby nie pajacować po prostu na początku sezonu, szczególnie na początku sezonu. Ogólnie nie polecam pajacowania na drogach publicznych, ale na początku sezonu jest to najbardziej zdradliwe. I druga rzecz, jaka jest, to niestety najbardziej jesteśmy rozochoceni na samym początku sezonu do tego, no bo jesteśmy wypuszczeni po tych zimowych miesiącach, wsiadamy na motocykl i rura, pała, nie? Pałowanie na prostej, no a tutaj wyjeżdża nam gościu, kurde, busem, nie widzi nas, bo całą zimę nie widział motocykla na oczy żadnego. <clears throat> Kolejną rzeczą, która bardzo często powoduje niebezpieczne sytuacje, a czasami dochodzi do bardzo takich niezafajnych wypadków, to jest niestety to, co tutaj się w Mercedesie koło mnie wyświetla, czyli martwe pole. Martwe pole, po angielsku blind spot, to jest mniej więcej to miejsce tak naprawdę, bo ja teraz patrzę w lusterko i ja nie widzę kierowcy, to znaczy, że on patrzy w lusterko i mnie nie widzi. Jest najgorszy moment. Ja jestem na wysokości jego koła tylnego, on mnie nie widzi. Bardzo musimy unikać takiego czegoś. Oczywiście samochody nowoczesne są wyposażone w czujnik, ale unikamy tego. No jest to bardzo proste, no jak unikamy, no tak unikamy i tyle. Staramy się nie jeździć tak dłuższy czas, staramy się nie jeździć na wysokości tylnego koła samochodu, żeby nasze koło przednie było na wysokości tylnego koła samochodu. Słuchajcie, kolejną bardzo poważną i bardzo częstą przyczyną wypadków z udziałem jednośladów jest lewoskręt. Bardzo często tak naprawdę kierowcy do końca nie widzą tego jednośladu. Nie widzą i wyjeżdżają nam. I gdy walimy w lewoskręcie w samochód, gdy mamy szczęście, to walimy w błotnik, przelatujemy nad całym samochodem. Jeśli mamy farta w życiu, to nie trafimy na nic, co by nas poszatkowało, rozpruło i rozwaliło na mięso mielone. Natomiast jak nie mamy nie farta, to walimy sobie w słupek B, czyli ten, który łączy przednie z tylnymi drzwiami i wtedy zostajemy już na tym samochodzie zazwyczaj. Niestety, tak to jest. Badania pokazują, że już przy 50 na godzinę nie mamy za bardzo szansy przeżyć przy walnięciu w bok samochodu, gdzie my uderzymy w bok samochodu i zostaniemy już na tym samochodzie.
Statystyki się troszeczkę poprawiają, jeśli mamy poduszki powietrzne, te takie poduszki powietrzne, które nam pompują tutaj ciało. Wtedy te statystyki są lepsze. Statystyki są całkiem niezłe przy Hondzie Goldwing, która chyba jako jedyny motocykl ma po prostu poduszkę powietrzną, taką jak w samochodzie, czyli w kierownicy, po prostu tu nam wybucha i my ładujemy się w tą poduszkę powietrzną, a nie w bok samochodu. <clears throat> Natomiast lewoskręt jest mega, mega tematem, jest bardzo słaby. Sam miałem tą wątpliwą przyjemność zgruzować sprzęta. Mojego pierwszego sprzęta po paru miesiącach jazdy zaledwie, właśnie na lewoskręcie, gdzie pan po prostu wymusił mi i się w niego władowałem. A ja miałem to akurat szczęście, że przyładowałem w przednie koło mniej więcej. Odbiłem się od jego szyby, wylądowałem gdzieś tam, gdzieś tam. Jechałem na szczęście w momencie wypadku gdzieś koło 30 na godzinę, bo już troszeczkę przyhamowałem też, więc chyba to mnie też uratowało. Natomiast sprzęt no zgruzowany, tak? Przy lewoskręcie, przy takich lewoskrętach jak tutaj, patrzcie, jaka jest sytuacja. Ci z naprzeciwka mnie totalnie nie widzą. Jeśli ja jadę tym pasem, to jeszcze bardziej mnie nie widzą. Co ja mogę zrobić w tym momencie? Najlepiej jest zmienić na prawy pas i zobaczcie, jak się rozszerza mój kąt widzenia. Ja więcej widzę i oni więcej widzą. Ja widzę, czy ktoś tutaj mi wyjedzie, czy ktoś mi się tu wpakuje i tym kierowcom z naprzeciwka, jadąc prawą stroną lub też prawą stroną pasa po prostu w prawym śladzie, ja daję większe pole widzenia tak naprawdę, pole widzenia mojego sprzętu. Mamy dość duży udział i możemy się albo do tego jeszcze dodatkowo przyczynić, albo tak naprawdę troszeczkę to zminimalizować. Zobaczcie, na tym przykładzie również Wam pokażę na tym skrzyżowaniu. Jadę sobie lewym śladem. Ja nic kompletnie nie widzę, czy ktoś będzie skręcał, czy nie. Jadę prawym śladem, widzę znacznie więcej. Jadę prawym pasem, otwieram całą drogę tak naprawdę. Siema, siema. Otwieram sobie całą drogę widoku i wtedy ja widzę i mnie widzą. No i to jest to. To jest to, co możemy zrobić tak naprawdę w takiej bieżącej jeździe, w bieżącym użytkowaniu motocykla. Drugą rzeczą, którą możemy, a właściwie to ja bym powiedział, że powinniśmy albo nawet musimy robić, o, pały stoją, to jest niestety zwalniać na skrzyżowania, zwolnić na tyle, żeby sobie jechać te 50 na godzinę. Przy 50 na godzinę ja mam 20 metrów drogi hamowania, czy tam 15, to i tak nie jest mało, bo to są 3-4 długości samochodu. Natomiast nawet jak przywalę w kogoś, to nie będę jechał 5 dych, tylko będę jechał 20 na godzinę, a przy 20 na godzinę, no to moje szanse przeżycia właściwie są pewnie bliskie 100%. Musiałbyś mieć nie farta, żeby wbijając się w samochód przy 20 na godzinę, żeby doznać poważnych urazów.
Ale już jadąc 8 dych, głupie 80 na godzinę. W większości motocykli to jest pierwszy bieg. 80 na godzinę, wpadasz w samochód i niestety nie masz szans na przeżycie. Słuchajcie, także wielkie dzięki za dzisiejszy odcinek. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, jeśli mieliście jakąś nieprzyjemną sytuację, jak sobie z nią poradziliście. Życzę wam bezpiecznej drogi, życzę wam bezpiecznego sezonu i pamiętajcie, to, że macie pierwszeństwo, to nie znaczy, że wszyscy wam ustąpią. Naprawdę nie chcielibyśmy, żaden z nas, żeby nasze rodziny na naszych grobach musiały czytać: miał pierwszeństwo. Super, fajnie, miał pierwszeństwo, ale niestety nie ma go już z nami. Także bezpiecznej drogi, szalejcie, ale z rozsądkiem i lewa w górę, widzimy się na drogach. Nara.